Sobie grać w jakieś auto. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Dopiero zainstalowałem i chcę właśnie zobaczyć, jak w to się gra y, z wami. Będziemy chyba ulepszać sobie auta. Y, No klikam, no halo. A, tutaj trzeba. Jak graliście, no to piszcie w komentarzach. Będzie druga seria, ale musicie aż sto łapek w górę. Naprawdę. Ja wam nie oszukuję. Musicie aż sto łapek w górę. Ha, to jest bardzo dziwne auto trochę. O, tak się jedzie. O kurde, ale porąbana gra. Ale bardzo fajna. Już mi się podoba. Stop. Mogę was ulepszyć. Dobra, jesteśmy w grze. Zrobiliśmy stop i Merry Christmas. Dobra. Dobra. O, mam taki pojazd sobie. Yy, możemy sobie o tutaj ulepszać. Na razie nic nie mamy. Ale to nic nie szkodzi. Yy, widzowie, to będzie bardzo długo się... Yy, no wiecie, nawet jak jesteście youtuberami, to wiecie, jak jest, że musi się trochę zaprogramować. Nie tak hop siup. Dobra, widzę. Start, zaczynamy. Dobra, dobra, dobra. Nie możemy chyba spać z tego, bo się bęcki zrobią. No i... Ha! Możemy z tym spać. Tutaj nawet... A, to jest gra online'owa. Jak, jak będzie y, no takie sto łapek w górę, to y, drugą część y, zaczynamy z tej serii. Albo z innej. A najpierw zaczniemy tą serię. O, co się stało? Aha, coś, coś się popsuło. Jak graliście w tą grę, to piszcie w komentarzach. Dobra, mamy tak. I teraz...
A, już rozumiem w tą rzecz. Po prostu robię sobie takie kółka. Eee, taka sobie ta gra. Ale wpadnie na mój kanał. Można się pobawić, jeździć. Poszczelać sobie do niczego. To nawet grzyby są w tej grze. No nie. Ty, szkoda, że nie mo- szkoda, że nie można zbierać tych grzybów. Tak to było chociaż fajnie. Dobra, widzowie. Eee, może da się... Co tam jest? Co tam jest? Dobra, rozumiem. Kurde, ale trudno się jeździ. Ej, do stu, do stu. Oby nam się udało. Jej! Już mam tysiąc. Ten, to idziemy. Stop, klikamy i jedziemy. Mam... Wyciszenie. Nara! No już, widzowie, jestem. Zebraliśmy sobie. To już mam trzy tysiące. To chyba można coś sobie kupić. A jak się kupuje tu? Oto jest pytanie. Jak się kupuje? O, a tu to jest? Dobra, ale zbieramy w następnej części. Uzbieramy się do pięciu tysięcy. Na razie. Buu!